Faktycznie ten rok jest rokiem wyjątkowym. Myślę, że od kilkudziesięciu lat takiego roku nie było. Jeszcze się na dobre pandemia nie skończyła, a wojna na Ukrainie, brutalna agresja Rosji na Ukrainę postawiła w sytuacji bardzo trudnej nie tylko całą polską gospodarkę, ale również rolnictwo. I myślę, że tutaj zmagamy się w tym roku właśnie z tymi problemami, które zostały sprowokowane wojną w Ukrainie. To są wzrost cen energii, ceny nawozów i ogromne problemy z produkcją, ale też i troska o bezpieczeństwo żywnościowe. Wszyscy po wybuchu wojny pytali mnie, czy Polska jest bezpieczna żywnościowo. A ja wtedy mówiłem, tak, na pewno jest bezpieczna żywnościowo. Żywności u nas jest naprawdę wystarczająca ilość, a świadczy o tym choćby wartość eksportu za poprzedni rok blisko 40 miliardów euro. To jest ten nasz margines bezpieczeństwa żywnościowego, można powiedzieć. A więc widać bardzo wyraźnie, że możemy się czuć bezpieczni. Możemy się czuć bezpiecznie, ale dzięki wspólnej pracy rolników, ogromnego zaangażowania, realizacji, pasji mimo różnych trudności, przetwórców, bo to później tam trafiają te produkty rolne, handlu, tych instytucji, tych zakładów i tych przedsiębiorstw, które wspierają polskie rolnictwo i produkują dla polskiego rolnictwa, jak już wspomniane przeze mnie zakłady nawozowe. Wszak jesteśmy też znaczącym eksporterem żywności i pewnie będziemy zapełniać lukę po braku eksportu żywności z Ukrainy, bo niestety ten ubytek jest bardzo znacząco widoczny. Szanowni Państwo, gratuluję wszystkim, którzy dzisiaj otrzymają wyróżnienia i nagrody. Wyróżnienia i nagrody otrzymują zwykle przedstawiciele branż, ale te słowa gratulacji należą się nie tylko dzisiaj nagrodzonym i wyróżnionym, ale całym branżom rolno-spożywczym. Wszystkim producentom rolnym, wszystkim przetwórcom, wszystkim tym, którzy rolnictwo zaopatrują, wszystkim tym, którzy na rzecz rolnictwa pracują. I mam nadzieję, że również ta gala przyczyni się do tego, żeby wszyscy w Polsce zauważyli, jak ważne jest rolnictwo. Wszak jeść każdy potrzebuje. Może sobie warto czasami o tym przypomnieć.